Ja pierdolę.
Filmik masz, a? Ja też wywalę.
Powiedz, <laughs> z Torunia.
Na YouTube'a, nie?
Na RedTuba, kurwa.
Nie mów, że tam wchodzisz.
Ale mnie, ale mnie komar jebie, ty.
Jebie nie płaci. Zaciągnął.
Kurwa.
Dziura ci- Paznokci nie obciąłeś chyba.
O, jest, jest dobrze.
Zbliżenie zajebać, kurwa.
A kurwa.
Zobacz, co się dzieje.
Teraz będę kurwa nie widział.
<laughs> Kapitan Planeta!
Ja.
Proszę was, bo się sikam, kurwa.
Chodźcie kąpać.
Szcza...
Zdejmuj majty, będziemy się całować.
Dobra.
Dobra. <laughs>
Chodźcie kąpać. Come here.
No skurwysyn ty. Ja pierdolę, co tu się dzieje, ty?
Ty! Weź jeszcze tą bluzę ubierz!
O właśnie.
Ty, a bluza?
Weź mu podaj.
Daj bluzę.
Ja pierdolę, co za jazda, ty.
Słoneczny, kurwa.
No, cycki ci się trzęsą jak u Pameli właściwie. <laughs>
Dzięki, dzięki, pozdrawiam.
Pozdrawiam Kujawsko-Pomorskie tam też, przyjaciół mamy.
Tak, tak.
Elane Toruń, serdecznie pozdrawiamy.
Patrz, założę.
Nie, ja nie jestem kibicem.
Patrz jak...
Atletico Madryt, pomimo kilometrów.
Pozdrawiam serdecznie.
Ty kurwa zesiał, skurwy, ty.
Odwróć się. O, odwróć się.
Padre!
Ja, co za kurwa debil.
Ja pierdolę, nie mogę. Mówię, że on będzie w tym pływał.
Cześć, maluchu.
No.
Come here now!
Co tam? Nie. A ty mi nie sprawdzałaś w internecie?
Słoneczny!
Baywatch.
No już biegnę, ty.
Dobra, nie mam właśnie, ale... Zadzwonię do Pauli, niech mi sprawdzi.
Zapnij się ty, bo zimno.
Zacznę!
Aha.
<laughs> Jaki masz dekolt na plecach?
Ale masz motyla, ty, ziomek.
Aha. Jo? A, no dobra.
Ja pierdolę.
No dobra, trudno.